Glamour, jedzenie i przezabawne żarty. Brzmi jak coś dla ciebie? W takim razie oglądaj dalej. Zapraszamy na wyzwanie jedzenia z długimi i krótkimi paznokciami. Hej dziewczyny, ale słodko! Jess i Ashley mają pełno smakołyków. I piją słodkie koktajle? Musicie być zachwycone. Takie pyszniusie. Macie rację. Zjedzmy jeszcze trochę. Wow, skąd to się tutaj wzięło? Jess, chcesz się podzielić? Nie wydaje mi się. I nie mogę jej winić. A mniam, mniam. To jest niesamowite. No dalej, weź gryza. Haps. Takie słodziutkie. Ha? Co do? Palec do środka. Patrz na mój słodki paznokieć. Ashley się to nie podoba. Ona chce tego batonika. O rety, rety, atmosfera robi się gorąca. Nadchodzi bitwa na przeciąganie. Dziewczyny! Dziewczyny? Zapraszamy na wyzwanie. Powodzenia! Rośliny? Nie! To są wiaderka z pysznymi żelkami. Słodki makaron? Bingo! Zegar! Okej, zaczynamy. Kto pierwszy skończy, ten wygrywa. Ashley używa pałeczek. Takie dobre! Babam! Widelcowe paznokcie! Niesamowicie innowacyjne, moi przyjaciele. Ona może prawie poczuć smak zwycięstwa. Nie jeżeli aż na coś wpadła. Wiertłowy widelec to wygra. Brrr, o rety. Idziecie łeb w łeb. Kto wygra? Nie dowiemy się, dopóki sami nie zobaczymy. Co ty robisz? Mamy tutaj konkurs do wygrania. Ha? Jess naciska przycisk wiercenia. Makaron lata wszędzie. O kurcze, ty oszustko. Więc kto wygrał? Upsi lupsi. Dziewczyny, jesteście gotowe? To piankowy zamek. Wow! I serio myślę, wow! Nigdy wcześniej nie widziałam czegoś takiego. Jak Ashley sobie z tym poradzi? Użyję swoich pazurów oczywiście. Takie ostre. Mmm. Jess, postaraj się za nią nadążyć. Ha! Mmm. Tak. Co to jest za łyżka? To jest niesamowite. Przepyszna piankowa kula. No dalej, Ashley. Dobra. Okej, stópki, do boju. Czy ty właśnie zrobiłaś sobie pedikir? O rety!
Jess, musisz zobaczyć to szaleństwo. Odjechane, prawda? Wow! Takie pyszne. Okej, plan B. Brrr. Jess, co tu się wyprawia? Gotowe? Mini rączki? Te dwie małe rączki dadzą radę podnieść tylko jedną piankę. Biedna dziewczyna. Dziewczyny, jesteście gotowe? Żelkowe misie. Tak, i są ogromne. O kurcze. Patrzcie na paznokcie Ashley. Jess ma pomysł. Zamierza ozdobić swój super ekstra żelek. O tak. Bita śmietana na misia. Tak, proszę. Co dalej? Czekoladki? Miód na moje uszy. Rozpakuj je. Są takie słodkie i malutkie. No dalej. Oczywiście po małym teście smaku. A, teraz wracamy do roboty. To będzie wspaniałe. Twój miś jest uroczy. Teraz czas na zajadanie. Smacznego, Jess. Całkowicie na to zasłużyłaś. Ha! Bardzo wyrafinowane jak na jedzenie żelkowego misia. Okej, dziewczyno, potrzebujemy jakiegoś planu. Tylko nie zrób nikomu krzywdy tymi paznokciami. Ma pomysł. Tak. Pilnik do paznokci. Nareszcie. Co? Zrobiłaś je jeszcze ostrzejsze? O nie! Teraz! Mam do ciebie pytanie. Czy ty grasz w owocowego ninja? Patrzcie na to! Ashley, jestem pod wrażeniem. O rety! Jess dostała darmową fryzurę. Wygląda na to, że paznokcie Ashley trafiły na włosy Jess. To jakaś katastrofa. Do fryzjera i to szybko. Dziewczyny, czas na poczęstunek. K do F do C. Kurczakowe pyszności. Takie chrupiące i smaczne. I tak dużo dla naszej Jess. Jesteś szczęściarą. O takim poczęstunku Ashley może tylko pomarzyć. To znaczy spróbuj nie obgryzać paznokci przy jedzeniu tego kurczaka. Jej! Takie dobre! Jeszcze jeden. I jeszcze jeden. A potem, zgadliście, kolejny kurczaczek dla naszej pani. Ostatni. Ech, chciałabym, żeby ten lunch trwał wiecznie. A, mniam, mniam. A, wszystko zjedzone. Dno kubełka Jess jeszcze nie zostało znalezione. Myślisz o tym, co ja?
Wielki skok na kurczaka! Muahaha! Tak! Och, Jess, bądź bardzo cicho. Tak, teraz użyj tych szalonych paznokci, aby uzyskać dostęp do jej obiadku. Perfekcyjnie! Ta kurczakowa sytuacja uczyniła z naszej Ashley światowej klasy przestępcę. Niesamowite! Smacznego, dziewczyny! Mmm, takie pyszne, takie chrupiące. I tak sięgamy po drugiego i trzeciego. Większy otwór? Ashley! Ty nic poniu. O rety! Już niedługo wpadniemy w poważne kłopoty. Idziesz bez maski? O, Jess, co? Ona dokładnie wie, co się dzieje. Okej, mój mały przyjacielu. Dziękuję za pomoc w rozprawieniu się z tą złodziejką kurczaków. To na pewno nie było przyjemne. Czy mamy tutaj doktora? Nasza przyjaciółka zrobiła się zielona. Serio, zielona! Co się tutaj dzieje? Wszystko w porządku, Ashley? Więcej kurczaka? Dziewczyno, jesteś szalona. Am, niam. Dziewczyny, zaczynajcie! Tęczowe torty! O, kochane, to się nazywa smakołyk. Miałyście dużo szczęścia. Jess? Czas go pokroić. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć wnętrze. Nie jesteście na to gotowi. Voila! A w środku pełno cukierków. Fantastycznie! Wow! Tak! Paznokcie, nie zawiedźcie mnie teraz. Babam! Niesamowite! To jest manikir moich marzeń. Ashley, zrób to! Ta cała guma balonowa nie może się zmarnować, prawda? Oczywiście, że nie. Podoba mi się twoje myślenie. Żuj! Rozciągaj! Im więcej, tym lepiej. Robimy nasze własne paznokcie z gumy balonowej. Patrzcie na to! Są lepkie i długie. To trochę straszne. Patrzcie! Och, Jess! Hayley nie wie, co tu się dzieje, więc dla niej to tylko darmowa przekąska. Bum! Hello? To jest niezręczne. Łomp, łomp, łomp. Jesteście gotowe? Coca-Cola! Mniam! A Ashley ma swoje super paznokcie. Jess nie będzie miała problemu. Otwórzmy tą puszeczkę.
Taka gazowana. Orzeźwiona? Tak. Tak, to będzie wyzwanie. Kto by pomyślał, że otwarcie puszki z napojem może być takie trudne? Ashley, myśl! Jessie prawie skończyła swój stos. O, nie bądź zarozumiała, ty tylko otworzyłaś puszkę napoju. No nie. Dobra, chodź tutaj. Skoro nie możemy pić swojej coli, to możemy sprankować naszą przyjaciółkę. Czas na miętową eksplozję. Teraz czekamy. Hi, hi, hi. Okej, Jess, do dna. Ła! A! Myślę, że to już koniec dla panny Jess. Wątpię, że będzie chciała wypić napój gazowany w najbliższym czasie. Biedna dziewczyna. Otwierajcie! Okej, Sprite. I lizakowy jeż? To jeż z lizaków. Nie martwcie się, Ashley ma coś w swojej torebce. Zobaczmy. A, popit? Nie, będziemy potrzebować czegoś innego. Szukaj. Okej. Nie mów mi, że nosisz przy sobie cegłę. Ashley, co to za szalone rzeczy są w twojej torebce? Wiertarka? Tracę tu rozum. Tak czy inaczej, Jess dostaje się do swoich lizaków. A Ashley w końcu znajduje to, czego szukała. O tak, robimy swoje lizaki. I to nie takie zwykłe. Będą gazowane i wypełnione słodyczami. Jak fajnie! Tak! Coś jeszcze. Jeden będzie miał kulki czekoladowe. Dokładnie tak. Będziemy potrzebowali czegoś, co posłuży za patyczki. Och, to nigdy nie było takie oczywiste. Użyjemy tych dziwacznych paznokci. Ha? Wygląda na to, że paznokcie się połamały. Ale hej, wciąż są super. Spróbuj. Fantastyczne. Co o tym sądzisz, Jess? Ekstra, prawda? O rety, takie smaczne. A. <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie. Nowe filmy pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji. Do zobaczenia! Podpisano Załoga.